Rozważanie na dzisiaj, 12 października. Fragment z książki Dzień po dniu w Al-Anon. Dawno temu wydarzyła się taka sytuacja. Żyła sobie kobieta, kochająca żona i matka, która nad mężem alkoholikiem i trojgiem dzieci roztaczała opiekuńcze skrzydła. Wszyscy czworo żyli w ten sposób, a więc nigdy nie mieli okazji, by decydować samodzielnie. Co prawda, próbowali wydostać się spod tego przygniatającego ciężaru, ale na próżno. Ilekroć udawało im się wydostać spod nich choćby na chwilę, popełniali zwykle jakiś błąd i skrzydła znów ich przygniatały. Ojciec, ciągle przygnębiony, pił prawie cały czas. Potrafił tak sprytnie uciekać do butelki, że bez względu na to, jak mama go pilnowała, nie mogła przyłapać go na gorącym uczynku, czyli piciu. Dopóki nie upił się do nieprzytomności. Wszyscy wokół uważali ją za bardzo miłą osobę i współczuli jej, że wraz z całą rodziną ma takie ciężkie życie. Właściwie nie było powodu, aby przychodziła do Al-Anon w celu rozwiązania swoich problemów, ponieważ zawsze wiedziała, jak radzić sobie z kłopotami. Jednakże, ponieważ chciała spowodować, by jej mąż przestał pić, postanowiła spróbować. Początkowo była bardzo nieszczęśliwa. Była również niezmiernie oburzona. Nie rozumiała, jakie szkody wyrządza rodzinie. Przecież wszystko robiła w dobrej wierze. Jednakże, mając stanowczy charakter, zaczęła codziennie stosować program. Coraz bardziej zaczęła zdawać sobie sprawę z tego, co robiła. Ku ogólnemu zdumieniu skrzydła zaczęły się kurczyć i tracić swój ciężar, a sprawy przybrały dobry obrót. Zaczęła zajmować się sobą. Inne problemy łatwo rozwiązywały się.